Wróciliśmy po wakacjach, dach zrobiony. Jedynie tutaj nie ma szczytu. No i co? I tutaj o. Tu wykończone. No, nie wszystko jest tak, jakbym chciał, gdyż ta rynna miała być z tej strony. Będę musiał ją przenieść, bo tutaj jest planowany tarasik. No i tak to wygląda. Szczyt jest tutaj zrobiony z desek. To wszystko i tak będzie zakryte. Z tamtej strony to już widzieliście ostatnio. Tutaj kolejna rynna na ten winkiel. I tak o się to prezentuje. Tutaj też mamy zabudowane. O i tyle.